Przedstawiam Państwu panią Marię Teresę Geoffrin. Jako młoda dziewczyna w wieku 14 lat, panienka Rodet poślubiła bogatego księgowego i głównego kasjera manufaktury Saint-Gobain, producenta luster, bardzo pożądanego przedmiotu zarówno we Francji, jak i w całej Europie. Saint-Gobain rosła w siłę, a razem z nim fortuna pana Geoffrin, który wkrótce stał się udziałowcem i współwłaścicielem. Pani Geoffrin, jego małżonka, założyła w tym czasie wielki, wspaniały, bardzo prestiżowy salon przy ulicy Saint-Honoré w Paryżu. Mimo mieszczańskiego pochodzenia przychodzili tam arystokraci, intelektualiści, uczeni. Był to jeden z najbardziej prestiżowych, najważniejszych salonów połowy XVIII stulecia we Francji i w Paryżu. W latach 40. w Paryżu gościł Stanisław Poniatowski. Był to ojciec naszego przyszłego króla. Pani Geoffrin miała do niego dziwną słabość. Otaczała go opieką, wprowadzała do najlepszych domów Paryża, protegowała przed królem i na samym dworze. No i później to swoje macierzyńskie uczucie przeniosła na syna. Stanisław August Poniatowski podczas swojego pobytu w Paryżu również doznał z jej strony opieki i później nazywał ją mamusią. Maman Geoffrin stała się takim symbolem dobrego związku z elitami paryskimi i opieki nad przybyszami z dalekiej Polski. Kiedy przyjechała do Warszawy, król kazał urządzić jej apartament tak, żeby przypominał jak najbardziej jej mieszkanie w Paryżu. Pozostawała tu kilka miesięcy i miała wstęp właściwie nieograniczony na dwór i do samego władcy. Teraz mamy ten portret tutaj na zamku i tylko można go obejrzeć przez internet, ponieważ zupełnie niedawno go zakupiliśmy. Jak otworzymy podwoje zamkowe, będzie go można obejrzeć w pełnej krasie. Na razie proszę korzystać z dobrodziejstwa naszych audycji online. Pani Geoffrin jest ważnym nabytkiem poświadczającym historię zamku, historię polskiej monarchii i tego nieformalnego układu wśród elit dworskich i intelektualnych całej Europy.